Witamy w internetowej telewizji Nowej Ery. Przedstawimy Państwu skrót wiadomości. Wkrótce w internetowej telewizji ukaże się prelekcja Elżbiety Liszewskiej na temat metod pracy z podświadomością, która jest drogą do sukcesów życiowych.
Presji innych. Nie robiłam czegoś dla siebie, tylko to, co chciał mama, tata, potem mąż, potem dzieci, potem szef pracy. A ja gdzie, tak? Nie poszłam do tej szkoły, do jakiej chciałam, nie wykonywałam tego, co... Nie, nie robiłam tego, co lubiłam, jadłam to, co mi kazali, mieszkałam tak, jak mi kazali.
Ja nie mogę jeść śledzi to
A, i później dopiero znowu kas moralny, bo muszę, tak? Bo to poczucie winy. Jeszcze raz mówię, kiedy nie wybaczymy, sukcesu nie osiągamy. Wybaczam inny, innym, że wzmacniali we mnie poczucie winy i bezsilności.
Fragment ciekawej animacji stworzony przez zespół NASA, pokazujący nierówne ogrzewanie słoneczne, napędzane prądy powietrzne i morskie, które wytwarzają klimat Ziemi. Ciepło, coraz cieplej. Naukowcy z U S A niczym detektywi zrekonstruowali zapis temperatur z ostatnich jedenastu tysięcy lat. Jak dowiedli, w trzech czwartych tego okresu było chłodniej niż dziś. Wszystko wskazuje jednak na to, że w dwudziestym pierwszym wieku pobijemy rekord ciepła. To pierwsza tak dokładna rekonstrukcja zmian temperatury Ziemi idąca tak daleko w przeszłość. Badacze zajrzeli do początków epoki geologicznej, którą nazywamy holocenem. To ona pozwoliła ludzkości na sięgnięcie gwiazd. Klimatolodzy są przekonani, że ten gwałtowny skok temperatury Ziemia zawdzięcza człowiekowi. To my podgrzewamy naszą planetę, spalając węgiel, ropę oraz gaz, wycinając lasy i wysyłając do atmosfery ogromne ilości cieplarnianego dwutlenku węgla. To, co zrobiliśmy, można by więc porównać do włożenia kija w szprychy kół zębatych zegara historii. Zatrzymaliśmy go w pozycji ciepło. Człowiek tak bardzo zachwiał jednak naturalnym cyklem naszej planety, tak bardzo zmienił jej powierzchnię, że wielu naukowców skłania się do uznania, iż żyjemy już w nowej epoce geologicznej – antropocenie.
Elektroniczne tatuaże pozwolą monitorować stan zdrowia.
Cut thick.
Tętno, temperatura, stan nawodnienia skóry, tempo gojenia się ran.
Body tissue is soft and pocket until now. We're trying to bridge that to really blur John Robbins is developing elastic electronics, create circuitry with a real twist, in tissue, made of tiny wavy silicon patches.
Już niedługo wszystkie te parametry będzie można mierzyć dzięki warstwom elektronicznych czujników nadrukowanych bezpośrednio na skórę, niczym samoprzylepne tatuaże. Naukowcy stworzyli takie nowoczesne urządzenie pomiarowe i udoskonalili metodę nakładania ich na skórę.
So it can follow the instructions Electronics may open the door to a biodevices can also be mounted brainwave activity each time the subject the tight muscle movement, heart activity detect premature aging, biological processes.
Pierwsze ultracieńkie czujniki powstały przed kilkoma miesiącami. Przewaga ultracieńkich urządzeń pomiarowych nad klasycznymi aparatami polega na tym, że można je nosić przez długi czas, w dowolnych sytuacjach nie odczuwając dyskomfortu. Z elektronicznymi tatuażami można nawet wejść do basenu pod prysznic czy pójść pobiegać.
Developing technology that's sure to
Mapa, jakiej jeszcze nie było. W dzisiejszym wszechświecie galaktyki układają się w bardzo skomplikowaną trójwymiarową sieć. W jej węzłach tkwią gromady galaktyk, łączą je ściany i włókna, a między nimi znajdują się olbrzymie kosmiczne pustki. Sporządzona w ramach projektu WIPERS mapa pokazuje wyraźnie, że podobne struktury istniały już siedem miliardów lat temu. Nadal nie do końca wiadomo, jak ewoluowały galaktyki, które często bardzo się różnią kształtami, rozmiarami, kolorem, wielkością i jasnością. Wiemy, że ich własności nie są do końca kwestią przypadku i że zależą od ich położenia w przestrzeni, ale dokładnie nie wiemy, jaki to wpływ. Mapa sporządzona przez uczestników projektu pokazuje, że siedem miliardów lat temu galaktyki były rozmieszczone podobnie jak dziś. Rozwiązania zagadki ich powstania trzeba zatem szukać jeszcze dalej w głębinach wszechświata. Zobacz najlepsze wizualizacje naukowe dwa tysiące dwunastego roku. Pierwsze miejsce w kategorii wideo otrzymała trójwymiarowa symulacja. Na Marsie był kiedyś raj. Na Ziemię dotarły pierwsze wyniki z pokładowego laboratorium Curiosity. Naukowcy ustalili, że badana skała osadowa powstała w środowisku wilgotnym i sprzyjającym życiu. Zidentyfikowali między innymi siarkę, azot, wodór, tlen, fosfor i węgiel. trzy cztery miliardy lat. Tyle minęło od czasu, gdy Mars przypominał żyzną Ziemię. Na fundamentalne pytanie, czy na Marsie mogło istnieć środowisko sprzyjające życiu, możemy już odpowiedzieć, że tak. To pierwsza w dziejach analiza wnętrza marsjańskiej skały, w której zakonserwowały się ślady pradawnego klimatu i środowiska. Skała okazała się rodzajem scementowanego mułu, zawierała minerały ilaste i siarczanowe, które miliardy lat temu tworzyły się w wilgotnym środowisku. Iły są bowiem produktem reakcji wody oraz minerałów skał magmowych. Obecność siarczanu wapnia sugeruje zaś, że wszystko odbywało się w środowisku odczynnie neutralnym lub lekko zasadowym, a więc sprzyjającym życiu. Coraz bardziej palące staje się pytanie, co takiego i dlaczego stało się z czerwoną planetą, że zamieniła się w mroźną pustynię z klimatem bardziej surowym niż w naszej Antarktydzie?
Rosyjski biofizyk wyhodował żywe serce. Nowe osiągnięcie medycyny może uratować miliony ludzi. Rosyjski naukowiec pomógł japońskim biologom w stworzeniu po raz pierwszy w historii z komórek macierzystych żywego serca ludzkiego. Jest to przełom nie tylko w przeszczepianiu, lecz i w farmaceutyce.
Scientists are taking the idea of three D computer printing and catapulting it into the realms of something more.
Biosztuczne organy świetnie się sprawdzają w testowaniu leków. Mięsień sercowy powstaje etapowo. Najpierw komórki zbierają się w pulsujące poszczególne krople, które następnie same bez zewnętrznego wpływu znajdują siebie nawzajem i łączą się w jednorodną tkankę. Naukowcy zajmują się tworzeniem żywych ludzkich organów już około pięć lat. W charakterze źródła materiału genetycznego rosyjsko-japońska grupa naukowa wykorzystała indukowane komórki macierzyste. Z nich składa się embrion na początkowym stadium rozwoju. To właśnie one są poprzednikami organów ludzkiego ciała. Najważniejsza rzecz to zrozumienie, w jakich warunkach uruchamia się mechanizm powstawania tkanek. Żeby się przekonać, że tkanka serca jest żywa, należy ją umieścić pod elektronicznym mikroskopem. Przy powiększeniu kilka milionów razy widać, że tkanka się skurcza. Według naukowca wytworzona tkanka sercowa zostanie wykorzystana do dwóch celów. Po pierwsze, będą na niej testowane leki. Po drugie, wyhodowane komórki można będzie przeszczepić do uszkodzonego serca. Czeka nas przełom w leczeniu ślepoty. Naukowcom po raz pierwszy udało się przeszczepić oko, które jest zdolne do widzenia poza głową. Badaczom udało się udowodnić, że oko przeszczepione na ogon kijanki wciąż może spełniać swoje funkcje. Jak sami określili, efekty eksperymentu są powalające. Najnowsze odkrycie stwarza zupełnie nowe możliwości, zwłaszcza w dziedzinie medycyny regeneracyjnej. Wyniki zaskoczyły samych naukowców. Nie przypuszczali, że organ połączony jedynie z rdzeniem kręgowym, a nie z mózgiem, będzie w stanie widzieć. Wyniki eksperymentu mogą być przełomem w nauce. Udało się udowodnić, że naukowcy nie potrzebują połączenia z mózgiem, by móc skutecznie leczyć schorzenia takie jak ślepota. W trakcie badań naukowcy przeszczepili oko, umieszczając je w ogonie kijanki. By stuprocentowo potwierdzić wyniki eksperymentu, oczy biorcy zostały usunięte, tak by jedynie impulsy mogły pochodzić od przeszczepionego organu. Badanie zostało przeprowadzone na stu trzydziestu czterech kijankach afrykańskiej żaby szponiastej. W trakcie przygotowań umieszczono je w akwarium w połowie oświetlonym na czerwono. Gdy kijanki wpływały do czerwonej strefy, delikatnie rażono je prądem. Jak zaobserwowano, organizmy unikały tej części akwarium, także gdy dysponowały jedynie przeszczepionym okiem. Badanie wykazało również, że kijanki zupełnie pozbawione oczu nie reagowały na jakiekolwiek bodźce świetlne. ALMA, najpotężniejszy teleskop w historii nauki. Eksperci uruchomili w Chile najpotężniejszy radioteleskop w historii nauki. Teleskop ustawiono wysoko w górach, gdzie powietrze jest czyste i rzadko pada deszcz. ALMA składa się z sześćdziesięciu sześciu anten satelitarnych, które działają jak jeden gigantyczny radioteleskop. Jest on potężniejszy od wszystkich innych tego typu teleskopów razem wziętych. Radioteleskop zostanie wykorzystany do szczegółowych badań obłoków gazu kosmicznego i pyłu w galaktykach odległych o miliony lat świetlnych. Teleskop kosztował prawie półtora miliarda dolarów. Przy jego budowie współpracowali eksperci z Ameryki Północnej, Azji i Europy.
Europejscy fizycy potwierdzają, odkryta w zeszłym roku cząstka to niemal z całą pewnością cząstka Higgsa. Nowe dane zaprezentowano podczas konferencji. Cząstkę Higgsa zaobserwowano w wielkim zderzaczu hadronów w ośrodku C E R N na granicy Francji i Szwajcarii. Wyniki badań ogłoszono w zeszłym roku. Naukowcy bardzo ostrożnie jednak mówili o tym sensacyjnym odkryciu. Nowe dane są zgodne z poprzednimi. Fizycy zapewniają teraz, że jedna z cech tej nowej cząstki, tak zwany spin, zgadza się z wyliczeniami dotyczącymi tej cząstki. Naukowcy sugerują jednocześnie, że cząstka ta może istnieć w wielu odmianach. Cząstki poszukiwano od kilkudziesięciu lat. Jest ona ważna, bo sprawia, że inne cząstki, na przykład elektrony, mają masę. Bez niej nasz wszechświat nie mógłby istnieć. W Bieszczadach powstał Park Gwiezdnego Nieba. Utworzenie Parku Gwiezdnego Nieba w Bieszczadach to inicjatywa miłośników przyrody i obserwacji astronomicznych z Polski i Słowacji. W Urzędzie Gminy w Lutowiskach podpisano memorandum powołujące do życia Park Gwiezdnego Nieba Bieszczady. Jest to obszar promocyjny bez statusu prawnego. Ideą przedsięwzięcia jest informowanie społeczeństwa o wyjątkowym nocnym środowisku, jego ochrona i eliminowanie zagrożeń, jakie niesie zanieczyszczenie światłem oraz rozwój astroturystyki. Zanieczyszczenie światłem to efekt niegospodarnego i złego oświetlenia, które narusza naturalną nocną ciemność. Ma to negatywny wpływ na środowisko, a w szczególności na zdrowie człowieka. Park nosi nazwę Park Gwiezdnego Nieba Bieszczady, P G N Bieszczady. Logiem parku jest sylwetka rysia na tle gwiazd. Na świecie powstało już ponad dwadzieścia tego typu parków. W Polsce jest jeden, Izerski Park Ciemnego Nieba. Mało kto wie, że wiele gatunków nieznanych zwierząt spotykamy wśród ssaków drapieżnych. Natomiast wie o tym bardzo dużo Marek Turski, przewodniczący Klubu Przyrody Fortańskiej. Zapraszamy do zakładki numer pięć.
Z pewną osobliwą y, historią mieliśmy do czynienia, kiedy zarejestrowano kota, który posiadał w okolicy łopatek skórne wyrostki przypominające skrzydła. Oczywiście była to jedynie
Dziękujemy za uwagę. Do zobaczenia.